Witam w prezentacji i montażu osiemdziesiątego dziewiątego numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy silnik obrotowej osłony dalmierza rufowego, przewód, oznakowanie przewodu i śrubki. W tym numerze otrzymaliśmy silnik i przymocowaliśmy do niego przewód i jego oznaczenie. Otrzymaliśmy też śrubki. Po montażu części z osiemdziesięciu dziewięciu numerów mamy zmontowane część kadłuba, trzy części górnego pokładu, podpory, testery z pojemnikiem na baterię i przewodem, silnik, dwie katapulty i samolot. Numer osiemdziesiąty dziewiąty. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacje o wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, etap pierwszy instrukcji montażu i pokazany silnik z zamontowanym przewodem. Pierwszy kontakt z wrogiem. Od południa dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku oba niemieckie okręty wojenne znajdowały się w cieśninie duńskiej. Nie wiedziały, że zmierzały nieubłaganie w kierunku dwóch brytyjskich ciężkich krążowników patrolujących cieśninę. Spotkanie było nieuniknione i było tylko kwestią czasu. Już siedemnastego maja kontradmirał Weigh Walker, dowódca pierwszego dywizjonu krążowników, wypłynął ze Scapa Flow na swoim okręcie flagowym Norfolk. Ciężki krążownik obrał kurs na Islandię, aby wspierać Suffolk w operacji Cieśniny Duńskiej. Ciężka służba. Kiedy dwudziestego pierwszego maja rano brytyjska administracja została poinformowana przez attaché morskiego w Sztokholmie o ruchach Niemców, należało najpierw dokonać bilansu sytuacji. Admirał Tovey, główny dowódca Home Fleet, miał w tym czasie do dyspozycji następujące ciężkie jednostki. Dwa pancerniki, King George Five i Prince of Wales, dwa krążowniki Hood i Repulse oraz lotniskowiec Victorious. Flotylę uzupełniał ciężki krążownik Norfolk i Suffolk, a także kilka lekkich krążowników i dwanaście niszczycieli. Mimo że na papierze była to potężna siła, specjaliści ze Scrap cztery doskonale wiedzieli, że ich jednostki będą miały niewielkie szanse w indywidualnym pojedynku z Bismarckiem, słusznie oceniając odporność i siłę bojową niemieckiego pancernika jako wysoce przeważające. Mamy zdjęcie informacji, że późnym popołudniem dwudziestego trzeciego maja na stanowisku obserwacyjnym na pokładzie Suffolk starszy marynarz Alfred Newell spoglądał przez lornetkę, gdy nagle zauważył dwa niemieckie okręty. Mamy zdjęcie H M S Suffolk w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na rzece Tyne. Ciężki krążownik jako pierwszy zauważył dwa niemieckie okręty wojenne i natychmiast powiadomił wszystkie pozostałe ośrodki dowodzenia. Służba wartowa na pokładzie angielskiego krążownika. Sygnalista obsługuje reflektor, podczas gdy jego kolega patrzy przez lunetę. Mamy zdjęcie informacji, że dobrymi środkami utrzymania kontaktu z wrogiem podczas pościgu było jednosilnikowe dwupłatowe łodzie latające Supermarine Valius, które znajdowały się na pokładzie Suffolk. Tu, tutaj jedna z, z tych maszyn jest zabierana z powrotem na pokład. Mamy zdjęcie informacji, że wieczorem dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Norfolk znalazł się pod ostrzałem trzystu osiemdziesięciomilimetrowej artylerii Bismarcka. Zdjęcie z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pokazuje, że ciężki krążownik trwał wojnę niemal bez szwanku. Monitor.
Monitor. W środku w pojedynku z Virginią Mermackę. Pod Hampton Roads w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku była to pierwsza w historii bitwa pomiędzy dwoma opancerzonymi okrętami, która na zawsze zmieniła zasady prowadzenia wojny morskiej. Mamy zdjęcie grupowe załogi przed monitorem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, roku jego wodowania. W Zatoce Køge. Mamy zdjęcie lądowania wielkiego elektora Fryderyka Wilhelma na Rugii w tysiąc sześćset siedemdziesiątym ósmym roku. Równolegle do wojny z Duńczykami Szwedzi prowadzili wojnę z Brandenburgią tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć, której celem było zapanowanie nad Pomorzem. Drzeworyt z tysiąc dziewięćset siódmego roku według obrazu Meliusa Wagnera. Mamy zdjęcie kolorowej litografii pomnika Nielsena Junga w Kopenhadze. Admirał tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem był uważany za jednego z najgenialniejszych taktyków morskich swoich czasów, w pewnym sensie duńskiego de Ruytera. W tropikach. Mamy zdjęcie piechoty amerykańskiej w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podczas walk o Holandię. Pióropusz dymu pochodzi z płonącego japońskiego składowiska amunicji. Na biak rozładowywane są beczki z paliwem dla amerykańskich samolotów. Walki o wyspę u wybrzeża Nowej Gwinei ciągły się przez około dwa miesiące. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli sekcja kadłuba, cztery wsporniki i cztery magnesy. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.